Witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Przedstawię teraz w króciutkim filmie, jak to działa. Ćwicz ze mną. Chciałem na początku tej części zaznaczyć, że będzie to seria konkretnych ćwiczeń. Na razie wykorzystajmy te ćwiczenia, które już wykorzystałem dla Was, które już wykorzystałem dla Was ze swojej, nazwijmy to, biblioteki wiedzy i umiejętności. Stworzyłem je dla Was. Co należy zrobić? Należy wejść do katalogu. Na moim YouTubie jest, jak jest napisane strona główna, wideo, różne nagrania i playlisty. Proszę sobie kliknąć playlistę i znaleźć playlistę z ćwiczeniami. Proponuję, żeby wybrać sobie ćwiczenie intuicyjnie, na bazie wa- waszego wewnętrznego głosu, który wam podpowiada. Wybrać sobie ćwiczenie, które jest dopasowane do waszych wyzwań życiowych, etapu życia i pewnych trudniejszych wyzwań, jakie przed wami stoją. Załóżmy, że takie są. Wybieracie ćwiczenie i ćwiczycie je codziennie od poniedziałku do piątku, poświęcając mu przynajmniej trzydzieści minut dziennie, najlepiej godzinę. Robicie sobie to ćwiczenie przez jeden miesiąc, a później wybieracie ćwiczenie inne i robicie je następny miesiąc. Możecie też wybrać sobie inny układ ćwiczeń na zasadzie wybieracie sobie jedno ćwiczenie na tydzień, a później wybieracie inne i robicie następny tydzień. Tylko dobrze jest wybrać na przykład cztery ćwiczenia, nie więcej, żeby przerobić tak kilka miesięcy tymi czterema ćwiczeniami, ponieważ wtedy będziemy mogli zauważyć efekty naszych doświadczeń z tych ćwiczeń płynących oraz bonusów związanych z rozwojem naszej energii, tożsamości, przepływu, obfitości, czy też bycia w przepływie. To jest tak samo jak w różnych dyscyplinach sportowych. Najpierw, kiedy się czegoś uczymy i ćwiczymy, robimy to nieperfekcyjnie, robimy to bardziej z głowy. Nasze ciało dopiero po wyznaczeniu mu konkretnego ruchu zaczyna go wykonywać i staramy się go nauczyć, jak ma to robić perfekcyjnie. Dopiero po dłuższym czasie powtarzania jednego i tego samego ćwiczenia czy techniki, nasze ciało w trybie na, praktycznie natychmiastowym, w danej sytuacji reakcji, nawet reakcji na konkretny dźwięk, na konkretny fragment muzyki, jest w stanie, jeżeli na przykład jesteśmy tancerzami czy wykonujemy akrobację, jest w stanie zadziałać szybciej niż my Zdążymy się nad tym, jakby to powiedzieć, zdążymy to przemyśleć, analizować. Mamy to zakodowane w pamięci mięśniowej, pamięci naszego ciała, które jest w stanie w bardzo szybki sposób odtworzyć to, jakie ćwiczenie, jaka technika pasuje do tej sytuacji. Dzieje się to prawie że natychmiastowo. Jest to zupełnie inna reakcja organizmu, aniżeli taka, która byłaby wymyślona, zaplanowana i przemyślana. Ale to uzyskuje się przez nieraz wiele lat pracy nad jedną techniką. Ze względu na to, że dużo osób jest mało systematycznych, mało zdyscyplinowanych, staram się upraszczać te metody, żeby dawały Wam dużo radości, ale również nie zabierały Wam efektywności, żebyście widzieli efekty płynącej z wykonywanych ćwiczeń. Jedną z największych barier w dzisiejszych czasach, którą zauważam jako uzdrowiciel, jako jasnowidz, który często pomaga ludziom w różnych dolegliwościach też natury ich po prostu umysłu i różnych pułapek, zauważyłem pewne prawidłowości. Myślę, że to dotyczy różnych ludzi na świecie, nie tylko naszej polskiej kultury i narodu, po prostu Polaków. Dużo rzeczy pochodzi z umysłu. Za bardzo ludzie skupiają się za bardzo z poziomu umysłu, żeby wszystko przemyśleć, przeanalizować. Oczywiście logika tak działa i oczywiście nasz zdrowy rozsądek też. Ale jeżeli chodzi o duchowość, o rozwój, nawet o sport, to żebyśmy w pewnym momencie uzyskali efektywność w danej dziedzinie życia. Tak samo znają to dobrze artyści, muzycy, malarze. Żebyśmy uzyskali efektywność. Należy odpuścić natarczywe, zbyt intensywne myślenie, analizę i być w tak zwanym flow, być w połączeniu choćby z, po prostu ze swoją własną duszą. Już nie mówię o wszechświecie, o kosmicznych przewodnikach, o energii kosmicznej, o po prostu naszej własnej duszy, która jest dla nas często jednym z najbardziej ważnych nauczycieli też w życiu. Bo kiedy sami jesteśmy ze sobą dobrze połączeni, to jesteśmy w stanie bardziej świadomie wybierać nauki, które są dla nas korzystne, które nie są dla nas szkodliwe, wybierać nauczycieli, przyciągać pewne rzeczy, które są bardziej świadome i korzystne dla nas. Ale żeby to zrobić, <clears throat> potrzeba często systematycznej pracy nad swoją świadomością. Nie chodzi tylko o techniki medytacji i wykonywanie konkretnych ćwiczeń w danej pozycji, ale o naszą świadomość postępowania z naszymi myślami ze sobą każdego dnia. Wyciszanie umysłu, odłączanie się od tej rzeczywistości na zasadzie dystansu na moment, na chwilę, Żeby połączyć się ze sobą samym na głębszym poziomie, wyciszyć swoje zmysły, wyciszyć nawet zegar i cykl biologiczny naszych komórek, zatrzymać się trochę w czasie. To nie jest uciekanie od rzeczywistości, bo kiedy my jesteśmy w innym stanie świadomości, jesteśmy w stanie stworzyć niesamowite dzieła, odkrywać nowe rzeczy, znajdować rozwiązania na wiele problemów, wymyślać nawet różne patenty. Dostajemy w tym stanie wyższej świadomości, nadświadomości, odpowiedzi, podpowiedzi, a także przychodzi często energia, która jest odpowiedzialna za cuda w naszym życiu. Bo nie tylko umysł się wycisza, otwiera się serce, zmieniają się fale mózgowe, zmienia się cykl biologiczny, regeneracji, wyciszenia, efektywności. Dlatego systematyczność jest ważna i systematyczny trening, ponieważ kiedy robimy, <clears throat> załóżmy codziennie rano herbatę, nawet jakby to była herbata hinduska, to na początku, kiedy zaczynamy to robić, przywiązujemy do tego dużą uwagę, myślimy o tym, skupiamy się na tym. Ale z czasem, kiedy dorastamy, zaczynamy te rzeczy niemalże robić automatycznie. Nie stanowią, nie stanowi to dla nas żadnego wysiłku, nie potrzeba żadnej koncentracji specjalnie, żeby nalać wrzątek do szklanki. Jest to, nasze ciało to pamięta, jest to naturalne. Oczywiście robienie, robienie to z odpowiednią uwagą, intencją, błogosławieństwem, rytuałem może być, rytuał parzenia herbaty może być czymś pięknym, niesamowitym, ale zarazem prostym i nieskomplikowanym. Wyciszanie umysłu i systematyczna praktyka właśnie to nam daje. Dajem, dostajemy ten profit, ten bonus. Kiedy praktykujemy systematycznie, nasz umysł na początku się buntuje, odciąga naszą uwagę, przychodzą nam pomysły, że możemy lepiej wykorzystać nasz czas. Ale powiedzcie mi, moi drodzy, czy znacie lepszą inwestycję w siebie, lepsze pomysły niż te, które dotyczą też najpierw inwestycji w siebie? Bo kiedy wy wzrastacie, kiedy wasze umysły są spokojne, kiedy doznajecie wewnętrznej równowagi i wewnętrznego oświecenia, przychodzą do was pomysły, wzrastacie, to jest jedna z najlepszych inwestycji w swój czas, swoje serce i w siebie samego. Nawet bym powiedział we własną rodzinę. Dlatego, że im bliżej jesteście siebie, tak naprawdę z tego duchowego poziomu, tym jesteście też lepszymi ludźmi dla siebie, dla innych. Jesteście w stanie być bardziej cierpliwi, wyrozumiali, jesteście w stanie dużo więcej zrobić dla waszych bliskich też. I dla, dla samego siebie przede wszystkim. Często w życiu przyciągamy to, czym emanujemy. Jeśli będziesz emanował dyscypliną, koncentracją, bliskością ze swoim sercem, ze swoją duszą, Będziesz emanował połączeniem ezoteryki, duchowości z nauką, z racjonalnym, logicznym myśleniem. Staniesz się częścią bardziej świadomą metafizycznego świata. To będzie miało przełożenie na wiele aspektów Twojego życia, nawet na konkretne, uporczywe problemy zdrowotne. Zacznij już od dziś, zacznij ćwiczyć ze mną, zacznij wykonywać te rzeczy, które już dla Ciebie nagrałem, drogi słuchaczu, drodzy słuchacze, i wtedy zacznę nagrywać kolejne materiały. Pod tym filmem w komentarzach możecie również napisać lub zadać mi pytanie na różnego rodzaju kwestie duchowe, energetyczne, które Was mm, zastanawiają pod kątem różnych dziedzin ezoteryki czy też pracy z energią. Ja postaram się na te tematy albo Wam odpowiedzieć w komentarzach, na niektóre komentarze, albo postaram się nagrać w przyszłości film na temat, który wymieniliście w komentarzu, żeby pokazać Wam też, że na każdy z Was jest dla mnie ważny i, ben, i chcę tak naprawdę i za każdym razem robię takie medytacje, wczuwam się w to, że nagrywając te filmy staram się nagrać przede wszystkim to, co będzie dla Was ważne, czego potrzebujecie na ten czas. Więc zadawanie mi dodatkowych pytań albo wymienianie tematów, które mogłyby być dla Was ciekawe i jesteście ciekawi, co myślę na ten temat i jaką posiadam wiedzę, bądź jaką, do jakiej wiedzy mogę mieć dostęp, to ja bardzo chętnie na ten temat nagram film, czy też krótki materiał. Także życzę Wam wspaniałego dnia i mam nadzieję, że będziecie ćwiczyć razem ze mną.